Tylko musimy pamiętać o tym, że jedno jest pewne, widzicie. Nie tylko ja pożyczyłam teren, na którym mieszkam, od moich wnuków, wy pożyczacie już w tej chwili od swoich wnuków, dzierżawicie. Musicie pamiętać o tym. Dlaczego? Bo ty przeżyjesz życie, zostawisz śmietnik, bałagan na ziemi, zniszczysz ją i twoje pokolenia przyszłe nie będą mogły z tego korzystać. Więc jeżeli by całe społeczeństwo pamiętało już w momencie narodzenia, jakby macie to 5, 6, 7, by mielibyście wpajane, że nie wolno absolutnie zaśmiecić wód, zanieczyścić środowiska, bo za 50, za 100 lat kolejne dzieci i kolejna młodzież nie będzie miała po prostu racji bytu na ziemi, to my bylibyśmy w stanie uchronić naszą planetę. O czym myślą ludzie? Każdy myśli na dziś, na teraz. Ogrzewanie mieszkań, zanieczyszczanie środowiska. Słuchajcie, ja wczoraj przejeżdżałam przez las, ale nie taką drogą leśną, głęboką. To jest przerażające. Zawieszone pojemniki po mleku. Kupują mleko i z gospodarstwa <laughs> domowego to trzeba było wynieść do lasu, bo nikt nie wypił, załóżmy, 6 czy 7 butelek mleka naraz. Zawiesza to na drzewo, dalej rzuca to do lasu. Moi drodzy, zobaczcie, ile człowiek zadaje sobie trudu, żeby wyjść z domu i zaśmiecić naturalne środowisko. I sami wiemy, że to się nie rozłoży. No nie da rady, żeby właśnie te plastiki same rozłożyły się. I wie, że z przyjemnością w trudnej sytuacji korzystałby właśnie z takiego naturalnego środowiska. Rzuci, nie patrzy. Każdy z nas musi się obejrzeć i każdy z nas musi od siebie wymagać, niezależnie ile ma lat, ile ma życia przed sobą. Im więcej, tym bardziej powinien o to dbać.